Gorczeński redyk z Jaśkiem Lupą.
Kiedyś to się mówiło, kto ma łowce,
ten ma owce.
Ten ma owce. Dzisiaj to już jest inaczej. I dlatego to, że te łowce w ogóle ma i że pokazuje nam, to nie ma nic lepszego, bo najważniejsze są ludzie. Takie ludzie jak Jasiek Lupa i jego żona Kasia. Gdzie ta Kasia jest? To jest Kasia.
Po raz szósty zorganizowano to wydarzenie, które mimo nie najlepszej pogody przyciągnęło sporo turystów, mieszkańców gminy i okolicznych miejscowości.
Od kilku lat przyjeżdżamy, żeby spędzić ten czas właśnie razem i towarzyszyć owcom w odprowadzaniu ich już do zagród.
Czyli to jest taka integracja i dobra zabawa?
Tak, integracja, dobra zabawa, pomimo złej pogody, ale my mamy dobre humory za to.
I młodsze pokolenie też przybyło.
Tak.
Spędzone do Dolin owcy z gorczeńskich łąk i hal czekała jeszcze ostatnia wędrówka.
I wiedzie mnie prawymi ścieżkami dla swojego imienia.
Najważniejsze, żeby kultywować tę tradycję.
Tak, chcemy kultywować i jak widać, to także chyba wszyscy za tym są.
I deszcz nie przeszkadza, bo jak widać widowni bardzo dużo.
No deszcz to nie przeszkadza, bo jak nam tyle, że całe lato różne jest, nieraz miesiąc leje i musimy wytrzymać, nie zostawimy tego. Także będzie fajnie. I no wszyscy, żeby dotarli do bacówki, żeby nam nikt po drodze nie ustał.
Pójdziemy na sałas, tam baca przygotował jakiś poczęstunek z tego co wiem, coś zjemy, zagrzejemy się w sałasie, coś nam opowie, jako opowiadko baca na pewno. No także mimo tej pogody my weselimy się i idziemy wesoło. No także pójdźmy już pomaluczku na dół. No, haj.
Przy akompaniamencie muzyki, konnej banderii, wozów, zaprzęgów i turystów chcących jeszcze uwiecznić to wyjątkowe wydarzenie, ruszył redyk z Koninek do Koniny do bacówki pana Jana. Na czele maszerującego stada blisko 1000 owiec Jan Lupa wraz z juhasami, swoimi pomocnikami. Gorczeński baca nie krył zadowolenia z tego, że tak dużym zainteresowaniem cieszy się redyk, który jako jedyny w naszym regionie jest tak uroczyście celebrowany.
Wyruszyliśmy przed chwilką z Koninek, panie Janie.
Tak, wyruszyliśmy z Koninek, idziemy se powolutku przez rynek Niedźwiedzia i do bacówki do Jaśka, jak to wszyscy znają.
Deszczowo, ale ludzi nie brakuje.
Ale przyjemnie, nie brakuje ludzi, nie brakuje dobrej atmosfery, także fajnie jest.
Do pokonania niewiele ponad 5 kilometrów. Dziesiątki, a nawet setki osób w redyku i tych, którzy przy trasie pozdrawiają barwny korowód spacerujących osób wraz z owcami. Przez rynek w Niedźwiedziu asfaltową łąką redyk pnie się szybkim tempem i wspina na położoną w malowniczym krajobrazie lasów i stoków kilku szczytów Gorców Koninę. A stąd już tylko niecały kilometr do bacówki Jana Lupy. Tutaj gorące powitanie zziębniętych i trochę przemokłych turystów ciepłą herbatą i strawą.
Co kto lubi, wszystko gotowe, smalczyk, chlebuś wiejski ze smalczykiem. Zapraszamy.
Takiego przyjęcia chyba nikt się nie spodziewał, no chyba z wyjątkiem tych, którzy już mieli okazję zaznać gościnności, serdeczności pana Jana Lupy.
Muszę powiedzieć, że na pewno jest pyszne jedzonko. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak duży poczęstunek. I super było zobaczyć właśnie to wydarzenie samo w sobie.
Dzisiaj redyk odbywa się również w Szczawnicy, a Państwo wybrali gminę Niedźwiedź. Dlaczego?
No w sumie ja wybrałam, zaproponowałam tutaj, żebyśmy się przeszli, no bo właśnie to jest mniejsza miejscowość. Ja też niedawno byłam w Szczawnicy tak po prostu, więc stwierdziłam, że może tutaj te Koninki i te okolice to będzie tak trochę bardziej kameralnie, no ale jak widać jest super dużo osób.
Zaczęliśmy jako my pierwsi, to tylko był baca, owce w pierwszym roku i porębiański ród. Tak my zaczęli, a teraz widzicie, co się dzieje. Ludzi masa, no i orkiestry więcej i wszystkiego. No i wesoło się szło, choć taka pogoda jak dzisiaj leje, a ludzie szli, wszyscy nas witali. Bardzo jesteśmy zadowoleni.
Dotarliśmy do bacówki, jak widać, wszyscy dzielnie przeszli tę trasę.
No dotarliśmy, pomimo że lało, pogoda taka trochę nie za bardzo, ale widzimy, że bardzo dużo jest ludzi. Cieszymy się, że ludzie doceniają to i także zadowoleni my są.
No i są wspaniale przyjęci, bo widać, że wszystko smakuje.
Myślę, że powinno im smakować, ale każdy oceni po swojemu.
A humory widać dopisują.
Humory dopisują.
Ze mną pan Józef Szyrszeń, który nam powie, dlaczego te redyki są tak popularne.
No dlatego, że to jest taka jakby tradycja odowieńdowna, a teraz jeszcze tym bardziej, bo to wszystko zanika.
Turystów nie brakuje.
Turystów nie brakuje właśnie i to dziwne, że nawet z kraju świata ludzie tu przyjeżdżają i to cieszy człowieka, że jeszcze no to szanują pracę tak, tych ludzi, co się, bo to jest jakby nie było ciężka praca przy tych łowcach całe lato. No i tak to jest, człowieku ja się zestarzał już no i żal, że już sobie nie potrafi robić z tym, no ale to jest inna siła. No ale w sercu siedzą łowce.
Na stoisku widzimy sery, które tutaj zostały wytworzone.
Tak, tylko to są wszystko wyroby od Jaśka Bacy, który wszystko tam doi i wytwarza.
A jakie to są rodzaje serów?
To są rodzaje, to jest bunc, jest ser taki do smarowania, jest oscypek, taki, jest mały ten i jeszcze takie korboce mamy.
A które cieszą się największą popularnością?
Największą to wszystko idzie, ale to jest oryginał, to jest oryginał. Wszystko idzie, na pierwsze idzie to.
A gdzie można je kupić?
Kupić można tutaj u Jaśka na Bacówce, tutaj i jest jeszcze ta budka, która jest tam w Koninkach, którą prowadzimy my, jako tam ta przy drodze coście byli.
Będziemy się starać z roku na rok, żeby to było coraz bardziej uroczyste spotkanie. Tak się dzieje, no i czyli nasze zamierzenia się spełniają. Ale oczywiście to jest zasługa tych, co też przybywają, bo cóż, no można przygotować wiele, ale jak nie będzie dla kogo, no to. Także wszystkim gościom serdecznie bardzo dziękuję i mieszkańcom, którzy też tu przybyli na ten redyk. A tak jak powiedziałem, w pierwszej kolejności panu Bacy Jaśkowi Lupie.
W taki oto właśnie sposób uroczyście zakończono tegoroczny sezon pasterski redykiem gorczańskiego bacy Jana Lupy.